Siemano, z tej strony Chlebek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sobie własne pociągi na jednej mapie. <clears throat> Możecie je zrobić zamiast tych tutaj. Właśnie ja Wam to wszystko pokażę. Kto nie umie, wpada na ten film, więc zapraszam do oglądania. Pierwszą zrobię, klikacie scenariusze, pewnie jak sobie wejdziecie na maszynę, to pewnie macie już scenariusz włączony, więc wybieracie sobie mapę, jaką chcecie. Ja wybieram sobie Wrzozy. <clears throat> To jest rozkład jazdy, Jeżynianka Turów. To jest taki pociąg. Macie taki tutaj. O. <clears throat> Ja zawsze w tą. I tutaj mamy wpis bez pojazdu, więc jak nie chcecie tego pociągu, to sobie tutaj klikacie ten oto i wybieracie sobie pociąg. Ja sobie tutaj wybiorę mojego Elfika EZP, nie jak to, EZ, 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 EZT, EZT i sobie wybieram tego elfika. Jak chcecie inny pociąg, to sobie wybieracie inny. Tutaj mamy do Berlina, więc sobie zrobię <clears throat> husarza. <coughs> EU44. Ja mówię EU44. Dobrze. I sobie tutaj wybieram wagony, sobie ten wybiorę. <clears throat> A wy możecie sobie jaki chcecie wybrać. Ja wybieram sobie ten wagon. O. A tutaj ja wybieram wagon no 0. <clears throat> Drugą klasę. Sobie włączę tutaj klawiaturę. Dobra, jest. <clears throat> Teraz sobie mam tutaj ten, te wszystkie pociągi mam. EP07, tego mi się nie chce. To jest pociąg AI. Nie, tego nie. Tylko do prowadzenia. Tylko dla prowadzenia. Tutaj mamy ten i tutaj, bo kliknąłem tylko do prowadzenia i więc tu mamy ten pociąg, którego nigdzie nie wybraliśmy. Wybierzcie sobie jaki chcecie. Ja sobie elfika, tego samego co tu. I sobie wchodzę na przykład na tego EU44.
I sobie klikam start. Więc widzimy się na mapie. Dobrze, jesteśmy. Czekaj sobie tutaj, bo będzie mi trudno. Więc sobie tutaj idziemy. Kurde, ale mi trudno teraz.
Pociąg osobowy do stacji Wolica przez stację Psie Pole, Swoszowice, Dębica, Wrzosy, Kujacin, Jerzminianka, Górzec, Mokra, Nowosielce odjedzie z toru piątego przy peronie trzecim.
Kurde, ale mi trudno teraz.
Prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Czekajcie chwilę.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Widzimy się na stacji. O, i macie co? To, co sobie wybraliście, macie na mapie. Jak wam się podobał film, zostawcie lajka. I pamiętajcie, nie przegapcie żadnego odcinka. Więc do zobaczenia!